Powiem ci tak, że z ciężkim sercem, ale wypiłem ostatnią butelkę coli. Zero,
Żeby nie było.
żeby nie było. Już nie będę pił, chociaż strasznie, strasznie lubię. Bo zacząłem się wnikać i czytać o tych składnikach.
I?
Ale wczoraj zacząłem czytać, co ona tam ma w środku. No kurde. No, wiadomo, że tam przesadzają, ale ci powiem, nieciekawe rzeczy. Nieciekawe.
No co mianowicie?
Wszystkie gówno świata. Ale już mi nic od życia nie zostało.
Jak dalej żyć, kiedy brak już sił?
Obciąłeś tłuszcze?
Nie.
Czego?
No, na razie, z czego mam to obciąć do jasnej cholery?
No pytałeś swojego dietetyka? Z czego masz to obciąć?
Pytałem.
No i co ci powiedział?
Pytałem pewno chyba, co, znaczy nawet ci nie pytałem, bo ja tam, ja tam, wiesz, sobie coś tam wymyśliłem i piszę, czy tak może być, no nie? No i on mi pisze, że mam obciąć tłuszcze. Ja mówię, ja mu napisałem, no tylko z jajek mogę obciąć, a co, no, on mi odpisał, no tylko, no. <laughs> No to co, no? No bo tylko z jajek, no bo co?
No to dobrze.
Nie ma opcji. Zawsze się śmiałem z tego, kurwa, ktoś oddzielał i wyrzucił. Nie, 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 nie ma opcji. Ja tu nie wiem, z czego obetnę te tłuszcze. <laughs> No ale no z niczego już, no bo co?
No ale jakie masz posiłki?
Słuchaj, rano mam śniadanie, na śniadanie mam 10 jajek, jajecznicę z 10 jajek, dwie kromki chleba. Żytniego oczywiście.
Twój dietetyk ci chleb pozwolił jeść?
No żytni, tak. Żytni bez zakwasu.
No dalej, dalej, dalej. Nie kazał ci omletów smażyć?
Nie, nie będę nic smażył, pierdol, się jebał z omletami. No i potem co? No i potem mam kilogram piersi, kurde, kroję to, gotuję 400 gram makaronu tego pełne ziarno albo tej kaszy. No i to sobie rozdzielam na 4 resztę posiłki, no. No i co?
<laughs> Takie mam jedzenie, no.
Ale czekaj, to skoro rano jadłeś 10 jajek, a teraz gotujesz 4 jajka, no to już masz 14 jajek, to coś mnie oszukujesz.
No. Ale wróć. Trzy, zawsze do przedwczoraj tak było, ale teraz na noc. Po treningach, zauważyłeś, nawet wczoraj mówiłem, że zjem jajecznicę.
Tak.
No, teraz odwrotnie mam. Mam na noc, jem jajka po treningu, czyli pierwszy posiłek w dniu, no nie, bo jesteśmy około po 12, prawda? Jakby nie było. No ale mniejsza z tym. Ale tak zrobiłem sobie ale, no ale nie, ale mniejsza z tym, wiesz, no to <laughs> jak się na to nie patrzeć, kurwa.
Aleś wymyślił. Jajka jem po treningu, bo jajka jem zawsze na pierwszy posiłek dnia. A kończymy.
No, a że trening robię w nocy, kurwa, o 12, to mam pierwszy posiłek o pierwszej w nocy, tak? Ostatni mam przed treningiem, czyli o 10.
A co już w takim razie na drugi posiłek, czyli na śniadanie?
No już walę te kury, no, z tym. Mam te cztery posiłki, tak? Bo to po jednym worku, po 400, po 100 gram albo jeden worek tej kaszy, no i połowa tej tacki tego kurczaka. No i tyle, no. No i nic więcej nie jem. No i z brokułami, albo z kalafiorem, albo z ogórkiem kiszonym, albo z kapustą kiszoną i tyle, no. <laughs> No i tyle moich posiłków jest, no.
Jak żyć?
No i shake białkowy po treningu zaraz. No i tyle.
Jak żyć?
Jak żyć? Nie ma.
To na izolacik się proszę przerzucić, mniej tłuszczyku.
Chociaż ci powiem, że fajnie jest, bo jeszcze dawniej robiłem te cztery, sobie rozdzielałem, że wiesz, a teraz już na patelnię walę, to tylko dwa razy smażę. No bo potem leży mi na patelni. A ja się jutro przyjadę na ten targ pod Wandę
No.
i ziurnę sobie na jakieś jajka. A w ogóle, kurczę, trzeba było przejechać się, wiesz gdzie?
No.
Na Rybitwę.
No, a wcale niedaleko mamy, bo przez pół Anki tylko przejechać, no.
No, i tam coś sobie, kurde, poszperać, kurde, tam można, ty te papryki byś miała, ja bym sobie też tam brokuła bym jakiegoś kupił sobie więcej, gdzieś tam pomroził to. Takie stoją. Może jakieś masełka by się kupiło. Tłuszcze muszę obciąć, ale chleb jak jem tą kanapkę jedną, to muszę posmarować.
No nie.
Muszę posmarować, nie zjem takiej bez niczego.
No nie, no nie, ja to muszę donieść twojemu dietetykowi.
Leciutko, bo leciutko. Nie, ja tu mam wliczone wszystko.
No nie, no widzisz, a ty mi mówisz, że już nie masz z czego tłuszczy obciąć.
Leciutko, bo leciutko, ale muszę sobie smarnąć. Ale muszę sobie smarnąć. Nie wiem, to obetnę ze wszystkiego, to muszę sobie wziąć i smarnąć.
To se śpikiem smarnij kanapkę, jak już musisz czymś. Jezus Maria, no.
Bo jajecznicka, no musi być, kurczę, troszkę tego masełka poczuć. Niech mam coś, kurwa, od życia. Nic już nie mam, nic. Nic już nie mam. KFC, wszystko, burgery, nic już nie mam, nic. Jem to jałowe żarcie tego kurczaka, te cycki, już szlag mnie trafia z tego wszystkiego. Nawet dawniej jeszcze w majonezie można było sobie zanurzyć, a teraz nic. No nic. Suchy, jak nie wiem co, jak susz. <laughs> Jak bambusy. Dobrze, że ten ogórek kiszony jeszcze jest taki miękki i wodnisty, to daje to chociaż. Nic, nic. Nic, ani to smaczne, ani nic. Trzeba po prostu zjeść.
Ale wydziwiasz!
Trzeba po prostu zjeść. No, jak się już nie da jeść, to trzeba zmielić i zjeść. No i tyle.
Doktor Mielony poleca.
Jak czegoś nie da się zjeść, to po prostu trzeba to zmielić i zjeść.